No, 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 no. <laughs>
Hej wszystkim, tu Pyra w Korei. Witam Was w ten słoneczny i gorący jak zawsze koreańskie lato dzień. Ogólnie to już nagrałam pierwszy wstęp do tego vloga, ale postanowiłam nagrać go jeszcze raz, ponieważ nagrałam vloga wczoraj i miał to być wielki powrót Ubieram się jak Koreanki. Poszłyśmy do lumpeksu, wybierałyśmy ciuchy i słuchajcie, to był wielki, wielki fail. Ale jak tak przeglądałam nagrania z wczoraj, żeby zobaczyć, czy coś się z tego da zmontować, stwierdziłam, że w sumie takie doświadczenie też jest ciekawe. Pokazuje, dlaczego nie robię Ubieram się jak Koreanki od jakiegoś czasu. A z drugiej strony takie doświadczenia to też jest życie, prawda? Więc to chciałam pokazać. No i pewnie słyszycie? Nie wiem, czy słychać, ale pierwszy raz słyszę w tym roku cykady, bo u mnie na dzielni nie ma. Są cykady. A w międzyczasie zdecydowałam, że będzie właściwy powrót Ubieram się jak Koreanki za tydzień. I jak będziecie oglądać ten materiał z wczoraj, możecie sobie pomyśleć, że no oczywiście, że się nie udało, w ogóle niedopasowane do siebie rzeczy wybierałaś, no ale miałam taki koncept, który wyjaśnię, zresztą zobaczycie zaraz, więc tego mi nie zarzucajcie, bo wiem i chcę spróbować jeszcze raz i to będzie za tydzień. A teraz zapraszam do materiału z wczoraj. Dziś wielki powrót Ubieram się jak Koreanki. Idziemy do, jak widzicie tutaj z tyłu, to się nazywa Vintage Fashion Factory. Tutaj mamy napisane, że to jest największe w kraju Vintage Factory, cokolwiek to znaczy. Sprawdzałam już, to nie jest aż takie duże, więc myślę, że tak dużo czasu nam nie zajmie. Wybieramy ubrania, które wybierają Koreanki. Mam zamiar wybrać przynajmniej dwie stylówki. Zobaczymy, jak mi pójdzie. I tak, znowu jestem w tej czapce. Zakochałam się w niej i cały czas w niej chodzę. Dziś znowu towarzyszyć mi będzie Beata. Beata zgubiła drogę, <laughs> więc czekam na nią i idziemy na zakupy. Dzień dobry! <laughs> Dotarła! Wow, piękna kieca. Dzień dobry. O! Byś wyglądała jak koreański gangster. Bo koreańscy gangsterzy w dramach mają takie właśnie jakieś takie kwieciste, takie soczyste te koszule. Teraz możesz kierować gangiem. A ja stwierdziłam, że chcę spróbować sił w crop topie, ale nie wiem, nie widziałam tutaj jeszcze nic. Tak jak przeglądałam, to nie widziałam żadnych crop topów.
Ale może będą. Chciałam crop topa, ja ci powiem, ja mam taką wizję, żeby... Ale czapek też nie widzę. Słabo. Chciałam czapkę inną niż tą moją czerwoną. Chciałam crop topa, na to jakąś bluzkę, albo widziałam też wersję, że się bierze taki podkoszulek na ramionczkach. Na to właśnie jakiś crop top, ale taki luźniejszy. I do tego spodnie dresowe. Taka stylowa. Coś takiego widziałam.
A, czyli takie widziałaś na
No, na TikToku. Chciałam właśnie powiedzieć, że tutaj bardzo tak elegancko zrobili, że wszystko kolorami w ogóle, no jestem zachwycona. Tutaj mamy różnokolorowe, ale widzicie, jak to tonami przechodzi?
koszula firanka.
O, no i spoko. Ja nie wiem, czy takiego koloru bym chciała mieć firany. Jest fila, ale taka zdarta trochę. O Boże. Do tego jakaś spódniczka krótka i masz stylówę. A nie widać tego na kamerze fajnie, jaki to jest różowy, bo to wygląda czerwono na kamerze.
A, na czerwono.
No, nie, nie, to jest, słuchajcie, różowy.
Tak.
Taki zarąbisty różowy. A naprawdę nie wychodzi różowy. Jest Ralph Lauren, ale zobacz to.
Na mama logo.
Ciekawe, czy to ktoś sobie doszył, czy to tak oryginalnie było. Jak myślisz? Trzeba patrzeć na każdą bluzę, czy jest ok, czy nie, bo dużo jest właśnie takich zmechaconych. O, co ty znalazłaś? Powiedz. O, no ja myślę, że to jest ubranie sceniczne. Dla, no, to tam pewnie jakieś te styling nuny w K-popie to tam ubierają jakichś chłopców w to na pewno.
Myślisz?
Jestem na 100% przekonana, że to mógł być jakieś właśnie, mogło to być jakieś ubranie sceniczne.
Taki styl jak na te bogate adżummy, co nie?
Trochę też, no, trochę też.
No nie?
Nie wiem, nie wiem na kogo, to chyba jakaś sukienka właściwie. Co sądzimy o tym?
O, to ładne.
Tu nie wiemy, co to jest. Mhm. Nie wiem, możesz spróbować, cokolwiek to jest. Tutaj mamy troszeczkę taką... Pokaż tą tak z daleka. I jeszcze tą pokaż.
No. Japanese.
Ta jest taka... Ale to jest mega urocza, chciałam powiedzieć. Jest śliczna, jest śliczna, tylko że jest malutka, więc niestety nie wejdziemy.
Ja zawsze, mimo że ja lubię takie jasne kolory, no to i tak potem...
Ubierasz się w ciemne.
Tak, <laughs> niestety.
<laughs>
Zawsze to tak wychodzi jakoś.
No, no.
To jest w sensie kombinacja.
Kombinacja faktycznie, kombinacja trochę nie teges, ale... O, spódnica ci pasuje, chciałam powiedzieć.
Spódnica ładna, z czarnymi na wierzchu to było bardzo.
No, a z tego robisz crop topa?
Góra to chyba średnia, <laughs> nie podoba mi się.
Nie wygląda źle, szczerze mówiąc, ale nie wiem, czy te wzorki są takie średnie, szczerze powiedziawszy. To jest jakieś, nie wiem, to są kije golfowe? Chyba kije golfowe, ale spódnica jest bardzo ładna.
Nie wiem. To
Wyglądasz, jakbyś szła na golfa, grać w golfa.
chyba nie.
<laughs>
<laughs> Chyba to ci źle poradziłam. <laughs> Sorry.
Tu w ogóle, jak ona leży w ogóle?
Spróbuj sobie włożyć do środka.
Wreszcie coś, co wygląda jak człowiek, nie?
No i ta spódnica dobrze. Mhm.
Trochę za mała.
Ta mała trochę?
Troszeczkę tak mnie... Koszulek.
No.
Do środka mogę też ją spróbować włożyć, jak chcesz.
No to jak patrzę na kamerze, to bardzo elegancko. Zobaczymy.
Ostatni ciuch.
Okej.
Coś jest z nią dziwnego.
<laughs> Nie ma jakiejś kieszeni przypadkiem?
No nie ma nic, właśnie nie wiem, o co chodzi.
Znaczy...
No nie biorę jej, bo dziwnie zużyta. Coś się tu dzieje, nie?
Tak, no nie wiem co. Tak, no ja nie wiem, co to jest. <laughs> Bo ty mówiłaś, że jeszcze chcesz inną czapkę, co nie? Znaleźć.
Chcę jeszcze czarną czapkę. Chociaż jedna rzecz.
Okej.
네? 네네. 아, 네. Tylko nie? Czarny tak. Czarną cenę. Jak sami widzieliście, był mega fail. Kupiłam jedną bluzkę, ty nie kupiłaś nic.
No, zdecydowałam, że nie.
Więc w ramach zadośćuczynienia stwierdziłyśmy, że no trzeba skomponować jedno ubranie, nie? Więc idziemy do koreańskiego H&M-u. Nie wiem, ile się da tam nagrać, ale mam nadzieję, że uda się skompletować to jedno ubranie, o które mi chodziło, czyli że ma być crop top. Nie wiem, jak będę wyglądać w crop topie, ale crop top, spodnie dresowe i jakieś bluzeczka na to.
Tak.
Może się uda. Idziemy.
Wiecie co? Zobaczymy się w przymierzalni, myślę. Obejrzymy, co tu jest i pokażemy wam pokaz mody już w przymierzalni. O, to jest super zestaw.
No nie?
Aprobuję.
To na Hongdae.
Jest ekstra. Idealnie. Jest. Jesteś gotowa. Jesteś gotowa.
Myślę, że spoko, ale za bardzo się będzie kojarzyło ze Squid Game.
No to właśnie o to chodzi. <laughs> Tylko musisz sobie numerek przypiąć i jest idealnie. A teraz zobacz, zobacz, ile tobie wystaje brzucha.
No zobaczymy się
Prawie nic. I zobaczymy, ile mi będzie wystawać brzucha.
Dobra, zobaczymy.
Zobaczysz, jaka jest różnica. Ale co? <laughs> Więc to są spodnie, które są dla mnie za duże, o dużo za duże i za krótkie.
Mhm.
One są za krótkie, no. Wyglądam jak co to jest? Co to jest? Jakbym chciała, to jestem gotowa na Squid Game. Macie, słuchajcie, powód, dla których nie noszę crop topów. Zobaczcie, ile mi zostało brzucha. Ten crop top to mi ledwo zakrywa tutaj. Ogólnie crop topy powinny wyglądać tak, że mniej więcej tyle zostaje brzucha, nie?
Ale spodnie super moim zdaniem.
No więc, powiem ci tak. Wygląda bardzo ładnie, tylko że jakbym tylko się schyliła, to jest wypadek. <laughs>
No, byś musiała takie te specjalne.
Pensy pod to. Wczoraj miałam urodziny, 34, więc jestem mniej więcej o 15 lat za stara na to. Nawet tak myślę, że nawet z 16-17 lat za stara. To jest dosłownie ta stylowa, o którą mi chodziło. Coś takiego.
Ej, to ci...
Ale no niestety te spodnie są bardzo za duże, dlatego je tu trzymam z tyłu.
Super. Aha.
<laughs> Ale niestety, no ale to jest dosłownie to, o co mi chodziło. Słuchajcie, jeszcze tylko sobie wyobraźcie czapkę z daszkiem do tego. I to jest to, co chciałam kupić. To jest taka stylowa właśnie, którą widziałam mnóstwo razy i Koreanki też tak noszą właśnie. Bluza, crop top, spodnie, takie właśnie szersze, większe, dresowe wręcz.
Mhm.
A super są te spodnie w ogóle. No i właśnie w tego stylu, żeby były długie te spodnie, bo niestety mój rozmiar, jakby mi był dobry, to by mi były za krótkie. Ja sprawdzałam.
Mhm.
Dlatego wzięłam większe, ale one są tak duże, ale ogólnie cała ta stylówka jest idealna, moim zdaniem. Dajcie znać, co wy sądzicie. Nigdy nie pokazywałam wam z bliska tej kawiarni. Tak mi się wydaje, że chyba we vlogu wydaje mi się, że nie pokazywałam tej kawiarni. Na pewno gdzieś tam na Instagramie, ale zawsze jak tu przychodziliśmy, to nigdy nie kręciłam vloga. To jest kawiarnia z psami i wiem, że niektórzy z was się sprzeciwiają temu typu kawiarniom, ale to jest kawiarnia z psami do adopcji. I wszystkie te pieski, które tutaj są, są uratowane. Dzień dobry. Dzień dobry. Anią, anią, anią. Wracając, wszystkie te pieski są do adopcji. No chyba że są w hotelu na przechowanie, ale cóż, z tego co widzę, większość teraz jest do adopcji. Zaraz wam pokażę ścianę, na której są wypisane. A tutaj Widzicie te książki tutaj wszystkie? To są książki, w których są pokazane zdjęcia wszystkich piesków od 2016 roku, które były zaadoptowane z tej kawiarni. I z tej kawiarni ja zaadoptowałam Sohee właśnie. Pokażę wam zresztą. 가족 만난 아이들, czyli maluchy, które spotkały swoje rodziny. Uwaga. Sohee! Wtedy miała na imię Sohan. Inne imię miała. Dzień dobry. I tu, jak widzicie, więcej jest zaadoptowanych piesków. Oj, 무서워해. 그래, 무서워하다고. Hello. Chciałam wam pokazać, jak wyglądają pieski do adopcji. To są wszystkie pieski, które są tutaj właśnie w tej kawiarni wypisane i jest parę słów o każdym z tych piesków. Na przykład, że tutaj jest rodzeństwo i te pieski w ogóle były od maleńkości tutaj, a teraz już urosły. Jedyna zasada jest tutaj taka, że jak się przyjdzie, to trzeba zamówić picie. I może to być orężada, może to być kawa, może to być herbata, jakiś tam napój. I to tyle. I jest to też strefa bez dzieci. Nie można tutaj przychodzić z dziećmi. Chyba od lat 12 wpuszczają. I można też przychodzić ze swoimi pieskami. Kiedyś można było, teraz nie wiem, czy można jeszcze przychodzić z psami, bo no, dużo jest tutaj piesków, więc może nie pozwalają na to. No, ale tak wygląda właśnie ta kawiarnia. I proces jest taki, że przychodzi się, umawia się na wizytę, zaznajamia się z pieskiem. Ja z Sohee zapoznawałam się kilka miesięcy, zanim ją zaadoptowałam, bo poznałam ją, pamiętam, w październiku, a w grudniu chyba adoptowałam, więc 2 miesiące przychodziłam do tej kawiarni prawie codziennie, żeby się spotkać z Sohee. I wtedy no Sohee zaadoptowałam. I tutaj też jest proces taki właśnie, że trzeba porozmawiać, trzeba się zgodzić na kastrację, bo wszystkie pieski są wykastrowane. No i to tyle. A, i co jest ważne, chyba wspominałam o tym, dużo z tych piesków jest ratowanych albo z ulicy, tak jak Sohee była uratowana z ulicy i przyniesiona właśnie do tej kawiarni, albo są ze schronisk, z list piesków, które są przeznaczone do uśpienia. Jak są w schronisku, które usypia psy, to właśnie właściciele tej kawiarni jadą do takiego schroniska, żeby uratować te pieski od śmierci. I dlatego są tutaj przynoszone i potem szuka się im rodziny. Niektóre z piesków, które są tutaj przywożone, są w rodzinach zastępczych, że tak powiem, na tym czasie. O. Więc też można w ten sposób pomóc, że można wziąć pieska na tym czas. <laughs> <laughs> Czekaj. Ojajo, jaki to malutki, ojojo, jaki to malutki. A ipo. <laughs> Ojajo, ipo. O ipo. O ipo. <laughs> 안녕. 강아지 냄새. Wracamy już do domu, ale widzieliście, że był jeden wielki fail. Ja nie wiem, chcę wrócić do serii Ubieram się jak Koreanki, ale widzicie, jak to jest. Ciężko jest. Jest naprawdę ciężko. I nie wiem, czy to się uda kiedykolwiek do tego powrócić. Bardzo bym chciała, no ale zobaczymy. Ech, może za jakiś czas. Bo byłyśmy w dwóch sklepach i w obu były, znaczy no nie tyle pustki, bo naprawdę wiele ciuchów wybrałyśmy, a z tych ciuchów niestety nic się nie udało wybrać potem.
Były pustki.
To był problem. Chciałam powiedzieć, bo zapomniałam, a to jest ważne. Bardzo Ci dziękuję jeszcze raz za miłe towarzystwo dzisiaj.
Ja to samo, ja bardzo się świetnie bawiłam. Nawet jak były nie wypał z tym lumpeksem.
Były, nie wypały, ale no takie jest życie.
Dokładnie.
No, nie ma życia bez próbowania różnych rzeczy. No nic, kończę tego vloga. Widzimy się następnym razem. Pa, pa!